A więc witam w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić aktualizację Messor Barbarus. Ale zanim to, subskrybuj kanał, taki sam czerwony przycisk, który widzicie macie na ekranie, kliknijcie tam na dole, zostawcie łapkę w górę, 5 łapek w górę i następny filmik, a my przechodzimy już do aktualizacji mojej kolonii Messor Barbarus. Jak możecie zauważyć, pełno potomstwa jest w probówce. Jak możecie, i drugą ważną rzeczą, jaką możecie zobaczyć, jest ten oto, to jest ta oto mrówka na środku praktycznie, obok królowej. Druga kasta robotnic, czyli albo to jest media, albo to jest media, tak mi się wydaje. Jest większy praktycznie o głowę od tych podstawowych robotnic. Czekaj. O kurde. Dwie jednak mam.
O kur...
Mam dwie robotnice o wyższej kaście niż normalnie. Dobra, jednak trzy, jednak trzy. Dopiero teraz zauważam, że mam trzy robotnice z kasty większej niż normalnie. Więc jak możecie zobaczyć, kolonia bardzo szybko się teraz rozwija. I jak mogliście oglądać ten odcinek, który możecie teraz zobaczyć w karcie u góry, tam mówiłem wam, że królowa odżyła w probówce, bo jak możecie pamiętać, pierwszy odcinek na kanale był właśnie z tych mrówek, które wsadzam do formikarium. Było ich 15, a resztę macie w tym filmie, nie będę wam spoilerował, jeśli ktoś nie oglądał, to oglądajcie sobie tamten film. Właśnie teraz widzimy obok tego media wielką larwę. Czyli teraz królowa po prostu wypuszcza większe kasty robotnic. I tak jak mogliście oglądać aktualizację mesorów pierwszą, bo to jest druga, to mogliście zobaczyć, że ich tam było chyba mniej niż 10. No to teraz jest ich około chyba ponad 20 albo około 20 robotnic, tak mi się wydaje. Jak możecie zobaczyć, teraz media idzie obok królowej. Królowa chyba jest przy składaniu teraz jaj, bo tak się skuliła przed chwilą. A teraz wam zrobię taki krótki opis gatunkowy właśnie Messor Barbarus, chociaż każdy ją zna chyba. No i oczywiście jest to mrówka żniwiarka o rozmiarach. Królowa ma między 13 a 16 mm, a robotnice od 3 do 14 mm. Ubarwienie, jak możecie zobaczyć, jest to czarno-brązowe, niektóre lekko połyskujące też, jak możecie zobaczyć. No i jest to, jeszcze jest opcja, że ta królowa będzie redhead, czyli będzie miała czerwoną głowę. Są to mrówki żniwiarki, jak wam mówiłem, czyli odżywiają się nasionami. Dobrym nasionem dla małych hodowli z mojego doświadczenia jest mak, który dla tego gatunku, dla małych hodowli z tego gatunku będzie idealny do rozwoju, bo jak możecie wiedzieć, tych oto nasion robią tak zwany mrówczy chlebek, z którego karmią siebie i swoje potomstwo. Jak możecie widzieć, małe robotnice nie mają takich dużych żuwaczek jak te większe robotnice, więc dlatego się daje mak, żeby te robotnice mniejsze zmieniły ten mak, bo mak jest bardzo malutki, zmieniły ten mak na ten chlebek i po prostu dawały swojemu potomstwu, żeby się szybciej rozwijało. Chyba królowa jest właśnie przy składaniu jaj, tak mi się coś wydaje. No i Messor Barbarus pochodzą z Europy Południowej. U messerów można zauważyć polimorfizm, czyli podział na kasty, jak możecie zobaczyć u mnie. Są dwie kasty, jedne to oczywiście podstawowe, normalna kasta, a druga chyba media, nie wiem jak to się poprawnie nazywa, bo akurat o kastach nigdy nie czytałem jakoś za bardzo, ale jest to ta druga kasta. Jest to mrówka polecana dla początkujących ogólnie wszędzie, na każdych stronach, u każdych youtuberów, u wszystkich możecie słyszeć, że ta mrówka jest dla początkujących, z czego też może wynikać, że ich trudność w utrzymaniu nie jest jakoś wysoka, tylko jest bardzo niska. Są to łatwe mrówki, po prostu potrzebują wody i nasion i też białka. No i ten gatunek jest zazwyczaj monogeniczny, chociaż na paru kanałach było, że ktoś próbował więcej niż jedną królową ze sobą połączyć. No i oczywiście mesory hibernujemy, gdyż jest to mrówka z Europy Południowej i w całej Europie są zimy. Akurat z tego skąd pochodzą, czyli z Europy Południowej, Hiszpania, takie rejony. No i nie ma aż takiej zimy, ale tam jest około 15-13 stopni i w takich temperaturach powinniśmy je hibernować. No i to by było na tyle tego odcinka. Jak możecie wiedzieć, jest sierpień, czyli odcinki co tydzień, więc widzimy się już za tydzień. Subskrybujcie kanał, taki sam challenge, który wyświetla wam się na ekranie. Kliknijcie tam na dole, zostawcie 5 łapek w górę, 5 łapek w górę i będzie następny filmik. A ja się z wami już żegnam, do zobaczenia za tydzień. Cześć!